Witam, ponowna próba Doom Roguelike. Zaczynamy od poziomu drugiego, poziomu pierwszego już nie nagrywałem, ponieważ on za każdym razem jest prawie taki sam. I od razu mamy spotkanie z chaingunowcem, który mnie teraz zabije oczywiście, tak? Albo i nie. Były kapitan umiera. Oczywiście zastąpimy teraz pistolet chaingunem. I tym razem spróbujemy nie zginąć tak szybko. Być może to był błąd, że ja zeszedłem po tych czerwonych schodach. Być może nie powinienem był tego robić. O, tam jest zdrowie. On czegoś użył. Coś, co powinno być dla mnie. Mi się to nie podoba. O, jestem. Niebieski się zrobiłem, to znaczy moje imię się zrobiło niebieskie tam w lewym dolnym rogu. Ciekawe, co to oznacza. Może napiłem się wody, teraz jestem opity. O, coś wybuchło. No, ten shotgun całkiem niezły jest. O, łóżek. Auć. Jest. Poziom drugi. To mi chyba jednak nie da tego. Może tym razem to sobie podbiję, co? No to mi niestety nie zregenerowało życia. Dobra, poczekamy, niech on tu przyjdzie. Przyjdzie tu? Przyjdzie. Wybuchłem beczkę i teraz się kwas rozlał. Dobra. A teraz moje imię z kolei jest czerwone. O! Ała! O! Rip and tear! Drugiego noża nie ma sensu brać oczywiście. Ale teraz mogę sobie zastąpić chain gun nożem, ponieważ nóż będzie zadawał więcej obrażeń w momencie, kiedy mamy Berserk Pack. Już nie mamy. Widzę cię. Chociaż ty mnie nie widzisz, to ja cię widzę. A dlaczego? Dlatego, że mam wallhacka. Danego przez twórcę gry, tak więc jest to jakby najbardziej... No, nie cheaterskie, tak? Strzelamy. To był błąd. To był straszny błąd. Ale zabiłem wszystkich. Tym razem, jak widać, chyba nie ma tutaj czerwonego zejścia. Tym bardziej, że to byłoby widoczne w prawym dolnym rogu na mapie, na minimapie jako kropka. Kolejna żółta. Bum, bum. Tak jeszcze przyglądam, czy to są jakieś przedmioty fajne, ale chyba niestety nic nie znajdę. O, przycisk. Ciekawe, co on zrobi. Wszystkie beczki wybuchają. No i teraz krzywdę mi to zrobi, no kurde. Po co ja to aktywowałem?
Przechodzimy dalej. O Boże. Całe szczęście te potwory się z jakiegoś powodu nie ruszają. Jak jest początek. Jak się dopiero co wejdzie na mapę. Uff, nie wybucha ta beczka. Jakby wybuchła, mogłoby być ze mną źle. Ale już słychać, jak oni tutaj idą. Potrzebuję zdrowia. Jest! Ale to jest... Właśnie, użyjemy tego może, co? Strzelać. Wszyscy zginęli. Niestety, jak się niszczy te beczki i one wybuchają, to niszczą się też przedmioty, które stoją w zasięgu wybuchu. No więc strzelanie do tych beczek nie jest takie zawsze dobre. Ściany znikają, świetnie. Znaczy było napisane, że eksplodują, no ale nie eksplodowały, tylko zniknęły po prostu. Jakby to były potwory, mógłbym się nieźle wkopać w ten sposób. Pinki! Ojo! Czemu się nie uzdrowiłem? 14 impów udało mi się zabić. I co z tego? I co z tego? No to próbujemy jeszcze raz. Hurt Me Plenty. Zabić, zabić, zabić skurwysynów. Fuck yeah. Atakują z każdej strony. Łykamy, łykamy, łykamy. Dadzą mi shotguna na tej planszy? Dadzą mi w ogóle jakieś dodatkowe apteczki? Ja bym bardzo prosił. Ale chyba nie. Chyba nie, chyba nie, chyba nie. Jest shotgun! Tylko że jest też wróg. Przełączyłem sobie taktykę na bieganie, która teoretycznie powoduje, że oni powinni mnie teraz rzadziej trafiać. Znaczy mieć mniejszą szansę po prostu na trafienie. Albo właściwie ja powinienem mieć większą szansę na unik, tak? Zabiłem. Zabiję.
Jak się w klanie. Świetnie. Pobieramy wszystko, wszystko, wszystko. Dawaj, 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 to też. Na serio nie będzie tu żadnych apteczek? No niestety nie. Shotgun. Uuu. O. Tego mi właśnie brakowało wtedy. Kurde. Armor. O! Upuścił pancerz. To ciekawe, czy potwory też mogą korzystać z pancerza. Skoro z apteczek mogą. Equip. Zamiast pistoletu przygotuj chain gun, pistolet na ziemię, rozładować. Bierzemy to. Ostatnio przez tego skurwysyna zginąłem. Czemu on mi tyle życia zabiera? No przecież mam tą zbroję, no. Czerwona jednak mapa chyba jest lepsza, bo wyświetla potwory, tak? Można je razić z daleka. O nie, to zaraz wybuchnie. O, nie wybuchło, ale to pech. Dlaczego to nie wybuchło? <gasps> Bierzemy. Jak widać, zielona mapa po prostu pokazuje wszystkie ściany, ale nie pokazuje tego podłogi, nie? No i pokazuje przedmioty też. O tyle dobrze. Samo takie pokazywanie ścian to w sumie jest mało użyteczne. Świetnie, poziom drugi zdobywam. Bierzemy jednak tego son of a bitch. Bo większe obrażenia się mi przydadzą zawsze. Większe obrażenia zadawane im oczywiście. Tutaj nic nie będzie. Można też spróbować tą beczką ścianę wysadzić. O, przesuniemy. I można też wyłączyć to. Siatkę, zapomniałem o tym, że można to wyłączyć. Zdrowiej. Nie trafiłem, no co za pech. Ojej. Jak widać, pociski impów też tutaj wybuchają. Tak więc jeżeli staniemy przy ścianie, mamy większą szansę na to, żeby oberwać. Niestety pancerz mi się kończy, trzeba go wymienić na inny.
No cóż, nie jest to łatwe. I tutaj jest jeszcze taka kwestia, że jak po prostu wykonamy ruch po na przykład poprzecznej, to potwory będą miały większy problem z tym, żeby nas trafić. Czyli ruszanie się takie jest też jakby wskazane czasami, tak? Uff, dobrze, że udało mi się go zabić, bo jakbym go nie zabił, to byłby koniec. Jeszcze ktoś musi tutaj żyć, bo jeszcze nie napisało mi, że jest bezpiecznie. Tylko kto? I gdzie? Pytanie tylko, czy chcemy faktycznie tego kogoś znaleźć. Chyba jednak nie. Uuu, przycisk. No tak. Świetnie, nawet nie do mnie nie doszedł. Po wodzie się chyba potwory poruszają wolniej, nie mamy już apteczek. Szybko, szybko trzeba to wziąć. <gasps> Jest! Dawaj! I to też dawaj. Mamy sekretne schody. Bardzo ładnie. Bardzo ładnie. Teraz można też zauważyć, że w momencie, kiedy mam mało, znaczy powyżej 100% życia, to mi będzie ubywać tego życia, aż spadnie no właśnie do 100% właśnie znowu. Ja to chyba kwas wylałem, no. Niestety właśnie jak mamy tą czerwoną apteczkę włączoną, to nie widać, gdzie jest kwas, a gdzie woda. Wszystko jest takiego samego koloru. O, jak miło, dałem kolejną. O, mam szansę tym razem nie zginąć. Gdzie ja strzeliłem? Może shotgunem teraz postrzelamy trochę, co? O, pudełeczko. Haha! O, o. Dobrze, nic się nie dzieje. Mamy jeszcze cały czas tamtą czarną. O, moja zbroja została naprawiona. W końcu dźwignia, która zrobiła coś dobrze. Przełączymy się na chain gun z powrotem. Jest apteczka mała. O, dlaczego ja tego wcześniej nie widziałem? I druga. Jeszcze globulka jedna jest. Ale to chyba zrobię tak najpierw. O, pójdę po sobie po to. Tym bardziej, że wszystkie potwory już tutaj zostały zabite. Pójdę sobie po tą czarną.
I teraz wrócę po tą globulkę i później spróbuję z tego teleportu skorzystać. Może mnie wyniesie gdzieś bliżej tych schodów, co? Czemu ja to mówię globulka w ogóle? Butelka. <laughs> To bez sensu. Znowu ta arena paskudna. Kurde, po co ja tutaj wchodziłem? Bo tutaj mogą się różne rzeczy wylosować, tak? Niekoniecznie do tej areny mogę zejść. Aczkolwiek one występują mniej więcej po kolei. Kaka demona, kurwa. Jest, level trzeci. Co sobie wybierzemy? Może jeszcze raz tego son of a bitch. Słyszałem. Nie no, niechcąco wcisnąłem tab, a chciałem Z. O, bo Z zmienia broń na tą drugą podręczną. A tab powoduje, że biegnę. Czyli no szybciej się poruszam, trudniej mnie trafić. No jak widać mogę też uciec na przykład przed tymi potworami, tak? Ale run działa tylko raz na poziom. Chyba że się wyleczę, to wtedy mogę jeszcze raz biegać. Jakieś takie zasady są właśnie dziwne. To jest w ogóle wszystko wyjaśnione. O, mamy help, wszystko, nie? Jest introduction, getting started, wszystko jest tutaj opisane. Kontrolki, jakiś feedback, jakiś credits, jakiś disclaimer. Wyjście. Przynajmniej dobrze, że jest. Z drugiej strony też powinno być chyba. Nieźle, śmiertelniku, jak na takiego słabusza jak ty, pokazujesz trochę determinacji. Słyszysz krzyki wszędzie. Nie mogę cię wypuścić. Nie, mogę cię teraz wypuścić, albo możesz spróbować ukończyć to wyzwanie. Czy chcesz kontynuować walkę? Dobra. Teraz dostaniemy kolejny zestaw potworów. Być może zginiemy też. O, o. Ale no właśnie, bo potwory przyszły, a nie mam zdrowia w ogóle. Okej, to zdaje się działać. Pytanie, czy mam jakąś zbroję, która ma lepszy ten zdrowie. Nie mam, niestety. Ja jeszcze nie chcę ginąć. Ja chcę przejść trochę dalej. Chociaż tym razem. Słyszę ich, ale nie widzę. O, są. Co szczęście, obrywają oni obaj na raz.
O właśnie. O Boże, to się źle skończy. Chain gun? Skąd się to wziął? Ktoś jeszcze żyje. Ktoś musi jeszcze żyć. Imponujący śmiertelniku. Twoja determinacja, aby przetrwać, wznieca mnie. Słyszysz wszędzie krzyki. Mogę cię teraz wypuścić. Czy chcesz kontynuować walkę? Nie. Dobra. No cóż, publice się to nie spodobało, jak widać po załączonych komentarzach. Ale ja dostałem przynajmniej jakieś nagrody. Po prostu nie przeżyłbym już kolejnej fali i no, nie ma sensu tutaj zostawać, tak? O, to jest dobre, to jest dobre, to jest dobre, to jest dobre. I tutaj nastąpi zapis i przerwa.